Kiedy pojawiły się rozdziały i wersety w Biblii, wiele osób, które czytają tę książkę, może nie zdawać sobie sprawy, że najstarsze rękopisy, z których składa się współczesna Biblia, nie miały numeracji rozdziałów i wersetów. Początkowo wszelkie podziały tekstu na części były nieobecne, a w nim nie było ani tytułów, ani znaków interpunkcyjnych. W najstarszych rękopisach nie było nawet spacji między słowami, a cały tekst pisany był tylko wielkimi literami. To jest papirus Bodmera. Zawiera on starożytne greckie teksty Ewangelii Łukasza i Ewangelii Jana, datowane na drugi wiek. Zauważcie, że wszystko jest napisane ciągłym tekstem. Ten rękopis na sto dwa stronie jest najwcześniejszym i najcenniejszym z dostępnych do dziś tekstów Ewangelii Łukasza. Cechą tego rękopisu jest to, że na jednej stronie znajduje się zakończenie Ewangelii Łukasza i początek Ewangelii Jana. Żadnych cyfr, działów, rozdziałów, a nawet nowych stron. Bardzo wcześnie w celach liturgicznych w książkach żydowskich pojawiły się pewne podziały masy tekstu. Na przykład, aby ułatwić pracę ze zwojną książką, tekst żydowskiego zwoju dzielono na odpowiednie fragmenty nazywane parasz. W czasach antycznych szybkie znalezienie potrzebnego fragmentu świętego tekstu w zwoju zwiniętym w rulon o długości siedemdziesięciu metrów było niezwykle trudne. Jednak około trzeciego wieku Rzymianie wymyślili nowy rodzaj książki, który otrzymał nazwę kodeks. Kodeks techniczny to zeszyt z zagiętych na pół i zszytych wzdłuż zgięcia arkuszy pergaminu lub papirusu, zebranych w miękkiej lub twardej oprawie. Kodeksy szybko wypierały zwoje, ponieważ były wygodniejsze w użyciu, lepiej się przechowywały, a znalezienie potrzebnej części tekstu zajmowało znacznie mniej czasu. Ale wróćmy w końcu do rozdziałów i wersetów. Podział Biblii na nowoczesne rozdziały nastąpił dopiero na początku trzynastego wieku. Tradycyjnie tę pracę przypisuje się Stefanowi Langtonowi, chociaż to nie on jako pierwszy dokonał podziału Biblii na rozdziały. To właśnie jego system spisu treści najlepiej przyjął się na świecie i ostatecznie dotarł do naszych czasów. Po upływie około trzystu lat, w połowie szesnastego wieku, znany paryski drukarz filolog Robert Estienne jeszcze bardziej uprościł tę sprawę. Postawił sobie za cel ułatwienie ludziom studiowania Biblii. Estienne rozumiał, że dlatego ważne jest posiadanie jednolitego systemu ponumerowanych rozdziałów i wersetów. A on nawet nie był teologiem i nie miał duchownego stanu. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym trzecim roku wydał pierwszą pełną Biblię w języku francuskim z podziałem na rozdziały i wersety, bardzo zbliżonym do tego, który jest używany w większości nowoczesnych Biblii. Niektórym to się nie spodobało. Uważali, że podział na wersety przekształcił tekst biblijny w zbiór rozproszonych wypowiedzi. Jednak system Estienne'a szybko się przyjął i zaczęli go używać inni drukarze. Podział na rozdziały i wersety, który mamy w naszych współczesnych tłumaczeniach Biblii, oczywiście nie jest idealny, niemniej jednak Langton starał się podzielić tekst na mniej więcej równe rozdziały, podczas gdy Estienne postanowił nie popadać w skrajności, numerując wersety.
Rozdziały i wersety to ważne elementy Biblii, chociażby dlatego, że każda linijka ma swój dokładny adres. Jednak przez lata korzystania z ponumerowanego tekstu niektórzy ludzie zaczęli uważać numery rozdziałów i wersetów za nieodłączną część świętego tekstu, ale chodzi o to, że natchniony przez Boga jest tylko tekst Pisma, a nie liczby, na które podzielili go tłumacze. W końcu na początku było słowo, a nie liczba. Sztywne przywiązanie do numerów rozdziałów i wersetów staje się problemem, gdy niektórzy duchowni postrzegają każdy werset jako samodzielną, stabilną formę i zaczynają wyrywać z ogólnego kontekstu tekstu poszczególne wersety, na których potem budują całe doktryny religijne. Taka praktyka prowadzi do pojawienia się herezji. Tak się dzieje, jeśli ignoruje się kontekst. Kontekst z łacińskiego contextus tłumaczy się jako połączenie lub związek. To właśnie kontekst pozwala zrozumieć ogólny sens powiązanych słów i zdań, które wchodzą w skład konkretnego fragmentu tekstu. Jeszcze raz powtórzę, że biblijski pierwotny źródło numeracji rozdziałów i wersetów nie istniało, dlatego teksty Pisma należy badać w kontekście grupy wersetów, a w niektórych przypadkach także grupy rozdziałów. Aby prawidłowo zrozumieć jeden jedyny werset, należy przynajmniej przeczytać cały rozdział, w którym ten werset się znajduje. Co jest więc ważniejsze, werset, rozdział czy kontekst? Odpowiedź jest oczywista, ponieważ nawet milczenie trzeba słyszeć w kontekście.